Państwo, że w imieniu własnym i mieszkańców przywitam zaproszonych gości. Chciałem powitać posłankę na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Elżbietę Achinger. Chciałem powitać kuratora małopolskiego, pana Aleksandra Palczewskiego. Chciałem przywitać starostę, wicestarostę powiatu wielickiego, pana Brzozowskiego. Chciałem przywitać oczywiście już księdza Kazimierza Wódka, przepraszam, który sprawował nam naszą mszę i wikarego naszego Skłaja. Chciałem przywitać Romana Koszyka, starszego cechu rzemiosł i przedsiębiorstw w Wieliczce. Chciałem przywitać przewodniczącego Rady Powiatu Wielickiego Adama Kociołka. Chciałem przywitać wójta gminy Drwinia, pana Pająka. Chciałem przywitać y, pana Andrzeja Jurę, dyrektora Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego w Wieliczce. Przepraszam, tak się zastanawiam, bo jeszcze patrzę, kto doszedł, bo coś nie mam listy gości zaproszonych i, i stąd nie bardzo, nie bardzo wiem, <laughs> kto doszedł. Przepraszam. Witam pana Dionizego Kołodziejczyka, kustosza Izby Regionalnej. Witam Grzegorza Łętochę, dyrektora Zarządu Dróg Powiatowych w Wieliczce. Witam Edwarda, witam, witam, przepraszam, akurat zaszczycił nas swoją obecnością minister sprawiedliwości, pan Jarosław Gowin. Witam dyrektorów szkół, witam nauczycieli, witam dyrektora G Z A S u e, naszego tutaj e, w gminie Kłaj.
Witam Stanisława Siemka, dyrektora Wydziału Rolnictwa Małopolskiego Urzędu Wojewódzkiego. Witam komendanta policji w Niepołomicach. Witam komendanta Straży Pożarskiej, Pożarnej w Wieliczce. Witam Eugeniusza Czubaka, który jest autorem książki Ucieczka z Kłaja i jest, teraz tworzy następną książkę jeszcze też dla Kłaja. Witam wszystkich seniorów, którzy przybyli tu na dzisiejsze spotkanie. I bardzo przepraszam, jeżeli kogoś nie wymieniłem za, za to, ponieważ no, powiem szczerze, wszystko to jest zorganizowane na gorąco i ta lista, którą mam tu przed sobą, naprawdę jest taka troszeczkę nieaktualna. Przepraszam za te zacięcia, przepraszam bardzo. Proszę Państwa, może zdenerwowanie to też wpłynęło na to, że na pewno nie wszystkich gości powitałem, proszę mi wybaczyć. Chciałem powiedzieć tak, nie byłoby tego wszystkiego tu dzisiaj, nie byłoby tej uroczystości, nie byłoby otwarcia tego kompleksu sportowego, gdyby właściwie nie jedna osoba, od której to wszystko się zaczęło. Chciałem tu właśnie powiedzieć, że znalazł się człowiek, który darem swojego serca ofiarował dość, dość pokaźną sumę pieniędzy na szkołę w Kłaju. Był to pan Zdzisław Bąk, którego tu dzisiaj mam zaszczyt gościć. Proszę Państwa, przy pierwszym spotkaniu z panem Zdzisławem telefonicznym, kiedy z nim rozmawiałem, już wyczułem w nim, że to jest naprawdę dobry człowiek. Oczywiście dał bardzo pokaźną kwotę i nie chciał, żeby jego nazwisko zostało ujawnione. Trwało to bardzo długo, aż do momentu, kiedy ten obiekt stał się już jakby prawie że gotowy do oddania. Rada Uchwały Gminy musiała powstać. Ko- że czym nazwiemy ten, ten obiekt, jakim imieniem? Prosiliśmy wtedy pana Zdzisława, żeby się zgodził. Wahał się długo, bo nie chciał się ujawnić jako ten darczyńca, ale po długich namowach zdecydował się.
Między innymi nie tylko ten obiekt sportowy i plac zabaw, który będziemy zaraz otwierać i który będziemy ksiądz proboszcz nam poświęci i zresztą takie piękne kazanie na temat tego obiektu powiedział. Nie tylko to zostanie po panu Zdzisławie u nas w Kłaju. Zostanie również piękna sala do nauki języka angielskiego, zostanie piękna biblioteka i wiele innych sal wyremontowanych właśnie z tych środków. Tu muszę nadmienić również, że nie byłoby tego, gdyby nie pani dyrektor szkoły, pani Lucyna Dudziak, która po te pieniądze do Belgii pojechała. Która po te pieniążki do Belgii pojechała, przywiozła i czuwała nad nimi. Tak. Nie byłoby też tego, gdyby nie pani Lucyna Dudziak jeszcze raz i pan Zaręba, którym pomysłem było właśnie wybudowanie kompleksu sportowego, lekkoatletycznego. Proszę Państwa, kiedy pierwszy raz spotkaliśmy się u mnie w biurze, gdy padła taka propozycja budowy, ja nawet tak w pierwszej chwili powiedziałem, a może Orlik zrobimy, ale oczywiście nie, zróbmy stadion lekkoatletyczny, za co oczywiście już dzisiaj jestem też wdzięczny, ponieważ będzie to jeden, jedyny taki obiekt prawdopodobnie w Małopolsce, a na pewno w powiecie mieleckim gwarantuję. Także piękny obiekt będzie nad nami. Proszę Państwa, było również dużo uwag krytycznych, po co lekkoatletyczny obiekt za tyle pieniędzy, a bieżnia, kto tam będzie biegał, kto tam będzie rzucał kulą, czy będzie rzucał oszczepem, czy skakał w dal. Proszę Państwa, zawsze jest tak, że talent, żeby wiedzieć, że ktoś ma, to trzeba mu dać spróbować. Trzeba mu dać spróbować rzucić oszczepem, skoczyć w dal. Gdy mu nie stworzymy warunków do tego, żeby on pokazał, że ma ten talent, to nigdy nie będziemy wiedzieć. Nigdy nie będziemy wiedzieć, a każdy człowiek jakiś tam talent ma. Jeden plastyczny, drugi jakiś sportowy, trzeci jeszcze inny. Także każdy człowiek jakiś talent ma i te talenty chcemy tutaj właśnie z panią dyrektor w tej szkole wyłapać. I stąd też tutaj powstanie tego obiektu sportowego lekkoatletycznego. Nie byłoby też tego wszystkiego, gdyby nie zaangażowanie wielu ludzi. Ten obiekt niby długo budowany, ale proszę Państwa, trzeba sobie zdawać sprawę, że przecież zaczęło się od wykupu pewnej działki, trzeba akt notarialny spisać, projekt zrobić, pozwolenie na budowę uzyskać, wyłonić w przetargu wykonawcę. Także to się przeciągało i powiem tak, że do ostatniej chwili trwały prace, stąd może jest, znaczy obiekt już jest skończony, tylko może tam jeszcze trawka nie urosła gdzie potrzeba, to proszę tak krytycznie nie patrzeć, bo to kiedyś będzie też zazieleni się pięknie w koło, także będzie na pewno ślicznie. Proszę Państwa, i również nie byłoby tego, gdyby nie, nie gro ludzi, którzy przy tym obiekcie pracowali, y, którzy włożyli serce w to wszystko. Naprawdę, ten obiekt będzie żył i wierzę w to, że, że tutaj wychowają nam się y, jacyś olimpijczycy. I dlatego też pozwoliłem sobie zaprosić, oczywiście zapomniałem przywitać, Lecha Salamonowicza, trenera kadry olimpijczyków, który przywiózł nam dzisiaj cztery sławy, czyli olimpijczyków, i pierwszy bieg odbędzie się właśnie w wykonaniu takich osób. Tu bardzo dziękuję panu Lechowi, że znalazł czas i, i, i do nas zawitał. Proszę Państwa, ponieważ mamy czas bardzo napięty, nie będę już więcej Państwa zanudzał. Życzę y, zwłaszcza y, seniorom, którzy mają potem tu spotkanie na sali, przyjemnego spotkania po latach, wymiany doświadczeń. Zjechali się z różnych stron kraju i nie tylko, bo jak wiemy, pan Bąk Zdzisław przyjechał z Belgii do nas aż. Także zapraszamy ich potem. A teraz bym chciał zaprosić wszystkich na, yy, przepraszam, jeszcze pani dyrektor będzie mówić, a potem na otwarcie i poświęcenie kompleksu sportowego. Dziękuję uprzejmie wszystkim.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich przybyłych gości i mieszkańców Kłaja. I przypadł mi ten zaszczyt, aby przedstawić, odczytać uchwałę Rady Gminy, która została podjęta w sprawie nadania obiektowi sportowemu w Kłaju, położonemu przy Zespole Szkół Ogólnokształcących Szkoła Podstawowa w Kłaju imienia Zdzisława Bąka, osoby zasłużonej dla lokalnej społeczności. Uchwała, pomijam prawne yy, podstawy, brzmi w ten sposób. Rada Gminy Kłaj uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. Obiektowi sportowemu zlokalizowanemu przy Szkole Szkół Ogólnokształcących Szkoła Podstawowa w Kłaju, będącemu własnością gminy Kłaj, nadaje się imię Zdzisława Bąka dla uznania jego zasług w rozwoju kultury fizycznej i sportu na terenie gminy Kłaj. Dodam jeszcze, że uchwała została podjęta jednomyślnie, bowiem wszyscy radni wiedzą, że również dzieci z pozostałych miejscowości będą na tym obiekcie aktywnie ćwiczyć i startować w różnych zawodach. Dodam również, że uchwała jest już prawomocna, opublikowana w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego.